ósma trzydzieści trzy na naszych zegarach, a już teraz kolejna rozmowa. Jest z nami pan Łukasz Warzecha, dziennikarz, publicysta Do Rzeczy. Dzień dobry.
Dzień dobry pani i dzień dobry państwu.
I zacznę od cytatu. Tego nie ma w mediach. Zwraca pan uwagę między innymi na łamach właśnie tygodnika Do Rzeczy na groźne zapowiedzi Ursuli von der Leyen. Proszę powiedzieć, na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę, a co zostało pominięte gdzieś w, w mainstreamowych mediach.
Przede wszystkim zostało, zostały wybite rzeczy dotyczące zaostrzenia walki o klimat, czyli redukcji do dwa tysiące czterdziestego roku o dziewięćdziesiąt procent, tak zapowiedziała pani von der Leyen, emisji C O dwa i rewizji traktatów. I to jest oczywiście bardzo ważne, ale do tego dochodzi jeszcze wiele innych dodatkowych rzeczy, o których powiedziała pani von der Leyen w swoim wystąpieniu. Nie będę tutaj mówił o wszystkich, ale powiem tylko o niektórych. Jeżeli mówimy o Zielonym Ładzie, no to na przykład mamy zapowiedź czegoś takiego, co ona nazwała Zielonym Ładem czy Czystym Ładem dla przemysłu. I w ciągu stu dni od momentu swojego wyboru, tak zapowiedziała, ujawni, na czym by to miało polegać. No, możemy się spodziewać, że prawdopodobnie będzie to jakiś kolejny program, który dla przemysłu europejskiego tak naprawdę będzie oznaczał konieczność wprowadzenia bardzo ostrych norm, a więc także spadek konkurencyjności zasadniczy. Inna taka zapowiedź ciekawa, to ciekawa lub nieciekawa, to kwestia zrobienia z Europolu, czyli europejskiej organizacji, która dzisiaj jest po prostu platformą współpracy europejskich policji, zrobienia normalnie funkcjonującej ponadnarodowej siły policyjnej, takiej, która, tak można było wywnioskować z tego, co pani von der Leyen mówiła, mogłaby działać w państwach europejskich bez żadnych specjalnych zezwoleń. No, czyli można sobie wyobrazić, że po wydaniu polecenia Europolowi jego funkcjonariusze mogliby bez nawet powiadamiania poszczególnych państw przemieścić się gdzieś, nie wiem, z Francji do Polski, w Polsce dokonać zatrzymania i kogoś odwieźć właśnie znów do Francji, powiedzmy. Więc też bardzo niebezpieczna zapowiedź. Kolejna rzecz, no to kwestia tego, co z rolnikami. I tutaj niby była mowa o tym, że oczywiście rolnictwo jest bardzo ważne, tam cały taki pasus poświęciła temu pani von der Leyen. No i właśnie dlatego, że jest takie ważne, a przecież klimat się zmienia i trzeba tym, tym zmianom klimatu zapobiegać, bo one też rolnikom szkodzą, no to zrobimy wielki, okrągły stół, co zrobić z rolnictwem i w tym, przy tym okrągłym stole oprócz przedstawicieli rolników usiądą też przedstawiciele organizacji zajmujących się ochroną um, przyrody, klimatu, no, czyli organizacji, które dzisiaj po prostu walczą z rolnikami. Co może z takiego dialogu przy okrągłym stole wyniknąć, no to tylko można się domyślać. Jeszcze jedna zapowiedź, o której chcę powiedzieć, a która mnie mocno zaniepokoiła, coś, co pani von der Leyen nazwała europejską tarczą demokracji. To ma być system, który będzie walczył z dezinformacją i manipulacją według pani von der Leyen, a dokładnie rzecz biorąc nie wiadomo, ale jak słyszymy, że jakiś system, jakaś, jakaś struktura ma służyć walce z dezinformacją, oczywiście tu pani von der Leyen robiła odniesienia do działalności Chin czy Rosji, ale jeżeli słyszymy, że ma służyć do walki z dezinformacją, no to można założyć, że będziemy znów mieli do czynienia z jakimś mechanizmem cenzorskim. To jest tylko kilka z tych punktów, które się w wystąpieniu pani von der Leyen pojawiły, a o których zbyt wiele w polskich, nie, zresztą nie tylko polskich mediach nie słyszeliśmy.
No właśnie, tutaj naprawdę można się pochylać i dużo mówić o każdym z punktów wymienionych przez pana, pana redaktora. My odsyłamy naszych słuchaczy do szeroko opisanego artykułu, właśnie, właśnie do tego artykułu na portalu Do Rzeczy, ale z jednej strony Ursula von der Leyen mówi o, no wiemy już i widzimy, że będzie kontynuacja tej dotychczasowej polityki klimatycznej. Jest mowa o tym, że no zrealizowanie tych kryteriów musi być postrzegane w kategoriach konkurencyjności unijnej gospodarki. Jak to się ma do rzeczywistości i czy gdzieś tutaj ta rozbieżność jest wyłapywana przez jakieś frakcje, przez jakieś siły w Parlamencie Europejskim? Jest szansa na, na to, że no dojdzie do jakiegoś otrzeźwienia, bo my wiemy i wszyscy widzimy i mieliśmy tak naprawdę namiastkę, obserwując protesty rolników i polskich, i europejskich, że te zapisy Zielonego Ładu po prostu uderzają w naszą gospodarkę, uderzają w naszą konkurencyjność. Czy jakieś otrzeźwienie obserwujemy, czy jest jakakolwiek szansa na, na zmianę tej polityki?
To była podstawowa rozbieżność czy sprzeczność wewnętrzna w tym wystąpieniu pani von der Leyen. Ona zaczęła od tego, że europejskie rodziny boją się o swoją przyszłość, rolnicy czują się przyciśnięci do ściany i mówiła dużo o tym właśnie, że przyszłe pokolenia nie wybaczą nam, jeżeli nie zapewnimy im godnej egzystencji, jeżeli Europejczykom nie będzie się dobrze żyło, no a jednocześnie zapowiadała wspieranie mechanizmu, czyli Zielonego Ładu, który jest dokładnie w sprzeczności ze wzrostem konkurencyjności czy ze wzrostem zasobności.
Powiem szczerze, nie wiem, czy ktoś wprost tę sprzeczność wychwycił. No częściowo ona się pojawiła również w tym słynnym wystąpieniu pani poseł Ewy Zajączkowskiej-Hernik. Natomiast nie widziałem, prawdę mówiąc, a już na pewno nie w polskich mediach, podsumowania tego wystąpienia, które by wychwytywało tę sprzeczność, no ale to nawet właściwie nie jest specjalnie konieczne. To znaczy my już wiemy i wszystkie, wszyscy komentatorzy, wszystkie media, które mm, obserwują uważnie politykę europejską i mm, europejską gospodarkę i system Zielonego Ładu, że Zielony Ład jest w sprzeczności z tym wszystkim. No, pod, podstawową rzeczą, i sądzę, że to jest powód, dla którego pani von der Leyen w ogóle mówiła o tym problemie zasobności Europejczyków, czy wspominała o tym, że europejskie rodziny są zmartwione kosztami życia. Podstawowym problemem jest właśnie to, to znaczy, że przebija się do świadomości, że Zielony Ład oznacza zubożenie Europejczyków, oznacza problemy z kosztami życia. Gdyby ta świadomość nie narastała, no to podejrzewam, że pani von der Leyen w ogóle by o tym nie powiedziała w swoim wystąpieniu.
Mamy jeszcze też bardzo no, kontrowersyjny podatek klimatyczny E T S dwa. Co on może oznaczać dla Polaków, dla naszej gospodarki? Czy mamy jakiekolwiek narzędzia, aby, aby jakoś jeszcze spróbować, spróbować go ominąć?
Rzeczywiście to się na szczęście zaczyna przebijać, jak sądzę, do świadomości Polaków, którzy w większości ze zdziwieniem czytają teksty kolejne pojawiające się, na szczęście znów powiem, w mediach o tym, że trzeba będzie, że jakiś podatek zostanie doliczony do ceny paliwa, do ceny ogrzewania. No, ja mówię o tym i ostrzegam przed tym od lat i, i jeszcze paru innych dziennikarzy, natomiast wiem, że zdecydowana większość Polaków kompletnie sobie z tego nie zdawała sprawy i teraz może to się trochę zaczyna zmieniać. Skutki tego będą oczywiście katastrofalne. Samo to wyliczenie wstępne, które się niedawno pojawiło, a dotyczyło wysokości E T S dwa, czy inaczej tego, w jaki konkretny sposób E T S dwa wpłynie na cenę paliwa. I była tam mowa o tym, że ta cena paliwa może wzrosnąć o czterdzieści do pięćdziesięciu groszy. Już samo to pokazuje nam, nam, jak gigantyczny będzie wpływ tego, no słusznie pani powiedziała, podatku, mimo że to jest formalnie system handlu emisjami rozciągnięty na kolejne dziedziny, ale tak naprawdę to będzie podatek klimatyczny. Jak, jak ogromny będzie tego wpływ? No bo przecież jeżeli podrożeje tak znacząco paliwo, a jest to Wysokość tego dodatkowego podatku tylko chwilowa, bo przecież E T S dwa, te świadectwa, te uprawnienia do emisji będą mogły, ta cena będzie fluktuować w zależności od tego, jak będą notowane na giełdzie. Więc to nie musi być czterdzieści pięćdziesiąt groszy, równie dobrze może to być złotówka, mogą to być dwa złote w kolejnych latach. Więc wpływ tego na wszystkie dziedziny gospodarki będzie gigantyczny, dlatego że przecież wszystko zależy od paliwa. Transport towarów zależy od paliwa. To, ile będą towary na półkach sklepowych kosztować, zależy od paliwa. A do tego dodajmy jeszcze, że E T S dwa obejmie również mieszkalnictwo, czyli to, ile płacimy za ogrzewanie. Jeżeli to ogrzewanie jest zapewniane ze źródeł takich jak gaz na przykład, czy jak węgiel, no to wtedy możemy sobie wyobrazić, że to będzie absolutny szok dla Polaków. A mówimy o dacie bardzo bliskiej, bo dwa tysiące dwudziesty siódmy lub ewentualnie dwa tysiące dwudziesty ósmy rok, jeżeli Komisja Europejska zdecyduje o przesunięciu. I pyta pani, co my możemy z tym zrobić, czy możemy to jakoś opóźnić? No, bardzo dużo zależy po pierwsze od organów unijnych, co zrobią, i tutaj też jest kwestia działania Rady Europejskiej, ale po drugie odpowiedź jest prosta, to znaczy jeżeli coś, jakaś regulacja unijna, jakiś system w Unii Europejskiej tak dramatycznie zagraża mm, polskiej gospodarce i polskim obywatelom, to zawsze w ostateczności polskie państwo może się takiemu systemowi nie podporządkować i po prostu pójść na zwarcie z Unią Europejską. I moim zdaniem ten właśnie system to jest taka sytuacja, w której polskie państwo mogłoby postanowić, że nie podporządkuje się temu systemowi i po prostu tego podatku nie nałoży i dalej próbować o swoje prawa walczyć, między innymi w Europejskim, w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
No właśnie, ale z drugiej strony pytanie, czy my potrafilibyśmy coś, coś takiego zrobić. Trochę o tym mówię, bo dzisiaj pierwszą godzinę poranka WNET rozpoczęliśmy z Anną Bryłką z Konfederacji i ona no, mówiła o tym, że po prostu w Parlamencie Europejskim nie wszystkie frakcje traktowane są równo, to, to jest oczywiste, nie wszystkie działają na równych zasadach, no ale jak spojrzymy teraz na wyniki tego, jak kształtuje się obecny ład w Unii Europejskiej, no to Patrioci dla Europy nie mają ani swojego przewodniczącego w żadnej komisji, ani wiceprzewodniczącego i faktycznie gdzieś to wygląda tak, że bo mówiliśmy o tym, że prawica i ten, ten konserwatywny głos przebija się w, w Unii Europejskiej, a tak naprawdę niestety chyba wszystko wskazuje na to, że cały czas ten stary układ, który rządził, będzie, będzie nadal miał najwięcej do powiedzenia.
No, ten stary układ ma najwięcej głosów i mniejszość, czyli grupy suwerennościowe nie zdobyły mniejszości blokującej. Stąd rzeczywiście tak to w tej chwili wygląda. Natomiast no, tu trzeba powiedzieć też, że Anna Bryłka ma niestety słabą sytuację jako przedstawicielka Konfederacji, bo ona należy do, tej, do tego trojga posłów Konfederacji, europosłów Konfederacji z łącznie reprezentacji sześcioosobowej, którzy nie należą do żadnej grupy politycznej. No i, i to niestety bardzo osłabia y, możliwości działania właśnie tych trojga. Natomiast co się będzie dalej działo w miarę jak będą się zbliżały daty, na przykład wejścia E T S dwa w życie, to po prostu tego nie wiemy. No, pani von der Leyen została wybrana głosami um, głównego nurtu, ale plus zieloni, to znaczy najprawdopodobniej, bo głosowanie jest tajne, najprawdopodobniej była to w przeważającej części suma głosów socjaldemokratów, E P P, Europejskiej Partii Ludowej i właśnie Zielonych. No i stąd też to, tej zapowiedzi i to jej wystąpienie było tak mocno nakierowane na te kwestie klimatyczne i ekologiczne. No ale jak długo ona to poparcie utrzyma, jak będą się zachowywali wyborcy poszczególnych ugrupowań, czy w każdej sprawie uda się znaleźć w Parlamencie Europejskim większość. No, niektóre rozwiązania unijne, takie jak na przykład odejście od rejestracji samochodów spalinowych od dwa tysiące trzydziestego piątego roku, czeka rewizja, czyli taki przegląd, czy rzeczywiście jest to możliwe w ciągu najbliższych lat, już w tej kadencji Parlamentu Europejskiego. Więc my jesteśmy w tej chwili w okresie przełomowym i przed wieloma bardzo niewiadomymi. I jednak pamiętajmy, że no, koszty życia i to, ile zostaje Europejczykom w portfelu, tu podkreślam Europejczykom właśnie, nie tylko Polakom wcale, nie tylko Polacy z tego powodu cierpią, to jest taki najmocniejszy zwykle impuls do no, pewnego rodzaju buntu społecznego. Ten bunt się może objawiać na dwa sposoby, albo wynikami wyborów w poszczególnych krajach, a przecież cały czas jakieś wybory będziemy mieli, za trzy lata wybory prezydenckie we Francji, no to będzie bardzo ważna sprawa, aż po bunt w postaci wyjścia na ulicę, tak jak to zrobili rolnicy. No jest oczywiście pytanie, ale to już jest może temat na odrębną rozmowę, czy taki bunt jest możliwy w Polsce. Ja uważam, że niestety nie.
Skoro już wywołał pan Francję, to na momencik to już nasz ostatni temat, Igrzyska Olimpijskie i no, niestety coraz więcej kontrowersji, które, które się pojawiają, bo z jednej strony wczoraj szeroko komentowane, komentowane starcia części sportowców, no, kobiet z kobietami, ale Wiemy i o tym mówimy, że, no, że często po prostu są to mężczyźni, czy to starcia w, sporka, w sportach walki. Mieliśmy też, w, chyba już nawet mamy wystosowane przeproszenie w stosunku do katolików przez organizatorów igrzysk. Mowa oczywiście o tej ostatniej wieczerzy na całym otwarciu tej ogromnej sportowej imprezy. Jaki jest tutaj pański komentarz?
Te przeprosiny to są przeprosiny na takiej samej zasadzie, jak bardzo często pojawiały się w Polsce, kiedy doszło do jakiejś, do jakiegoś podobnego aktu tutaj. Na ogół to dotyczyło też jakiejś dziedziny sztuki, no i wtedy się pojawiały takie, takie przeprosiny, które, które właściwie lepiej być może, gdyby ich nie było. Kiedy słyszeliśmy stwierdzenie, no przecież to nikt nie chciał nikogo obrazić, nie spodziewaliśmy się, że ktokolwiek może się poczuć dotknięty. No jeżeli się ktoś poczuł, to przepraszamy. I te, te były dokładnie na takiej samej zasadzie wystosowane, więc w ogóle trudno je traktować poważnie i uznać, że były szczere. Natomiast samo to, że one zostały wystosowane, podważa argumenty tych wszystkich, którzy twierdzą, że nic się nie wydarzyło albo że ktoś sobie tutaj coś wymyśla. Zresztą no, w samej Francji ja obserwowałem dosyć uważnie, jak ta dyskusja wyglądała we francuskich mediach. Nie było takich wątpliwości, jak te, które się pojawiły w Polsce. Na przykład ten, ta próba zwekslowania punktu odniesienia tego najsłynniejszego momentu otwarcia, ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich na obraz jednego z holenderskich mistrzów z pierwszej połowy siedemnastego wieku, wiszący w, w muzeum w Dijon i przedstawiający tam scenę z mitologii greckiej, a nie ostatnią wieczerzę, no to się we francuskiej dyskusji w ogóle nie pojawiało. To jest tak, że po prostu w Polsce ktoś to podłapał, co tam gdzieś funkcjonowało na kompletnym marginesie i nagle okazało się, że wszyscy um, celebryci fajnopolaccy znają doskonale ten obraz i na pewno byli w muzeum w Dijon, no i przecież mówią, no wy ignoranci, nie wiecie, że to właśnie o ten obraz chodzi. Nie, nie, no po prostu nie dajmy się zwariować.
Nie dajmy się zwariować, powiedział Łukasz Warzecha, dziennikarz, publicysta Do Rzeczy, który był gościem Poranka Wnet. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję i życzę dobrego, pięknego dnia.